Siemano, jestem SPKL, dzisiaj jestem akurat sam, a to jest moja nowa seria Zagrajmy w Happy Wheels ze SPKL-em. Jak widać, nie no, nie widać, ale mam jak coś 9 FPS-ów, więc będzie mi, dobra, 5 i 20. Będzie mi może trochę lagować, może nie, nie wiem. Aha, fajna mapka, tylko że nie doskoczę. Jestem tak się szybko poddaję. Ogólnie kiedyś były... Teraz doszła niedawno nowa postać. Kobieta, blondynka, ale pod kaskiem tylko widać. Aha. Jest z dzieckiem w koszyku, które mi właśnie wypadło, i dzieckiem z tyłu na jednym kole, które się jeździ. O fuck, 10 FPS-ów. Kupiłem sobie nowe słuchawki i mikrofonek. O, wygrałem. Jak nice. Serio, pogo. Wziąłem sobie pogo do tego czegoś. Co pewnie do mnie strzelać będzie. Oj, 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 oj. Wezmę sobie tego dziadka na wózku inwalidzkim. Hech, hech. Przypomniała mi się jedna śmieszna rzecz. Mój kolega się zapytał, skąd pobrać Happy Wheels. Chociaż ze 100 razy mu mówiłem, że Happy Wheels jest na przeglądarce. Aj. Jestem łatwy, normalny, ale nie jestem hardem. Dobra, nie będę teraz to grał, bo mam za duże lagi. Ogólnie znowu zapomniałem sprawdzić, od której nagrywam, więc nie wiem, czy 5, czy 10 minut będzie trwał film, czy 17, czy 20. Kabum! Nie, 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 nie spadaj! Jaki nubek spadł? Zmienimy sobie postać na tą. Dawno nią nie grałem.
Bum! Jak wyskoczyłem pięknie. Serio? Serio? Nie rozumiem. A to jest najbardziej śmieszne u mnie, że tak to 3 FPS-y czy ileś, a kiedy przestaję, a kiedy naciskam escape, że chcę wyjść, to od razu jest, że 20, 30, a 40 FPS-ów. Kabum. Ekscytujący poziom. Mogliby lepszego zrobić. Boom, headshot. Nie, ja chcę tak niziutko się odepnąć. Uuu, żyję. Dobra, nie żyję. Ekscytujący poziom. Teraz ty. Zaraz zdernę. Teraz tylko tutaj. Serio? Ja nie mogę. Serio? Aha. Kabum! O, kan... O, u. Jeżeli słyszycie mojego brata, tak, macie rację, jest mój brat. Tak. Suchar z rana.
Starszy.
Odezwał się. Hach, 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 hach. Nowe słuchawki, nie ma nic lepszego jak nowe słuchawki. Nie no, jest. Save me, nie.
Nowy komputer.
Uuu, światła padły, Slender. Aby mi nic nie strasznego tak przed oczami. Nie. Aj. Wyjdę chyba, bo na tym poziomie miałem za duże lagi. Wyjdę sobie na to. O nie, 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 nie. O, kabum.
Serio? Uuu, będzie najlepszy dziadzio. Serio? Uuu, bum. Rower, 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 rower. Moja ostateczna decyzja, rower. Bum, headshot. I widzicie? Dziecko połamało, a nie mnie. Serio? Naprawdę? Ja nie. Dziękuję harpunowi. Kabum! Nie. Zostaw mnie. Zostaw! Tak, tak. Nie no! Niech teraz sznurek by pękł, nie? Yeah! Oh yeah. To ja już będę kończyć. Miło się grało w Happy Wheels. To była moja nowa seria, więc papa. Papatki!